Zależy nam na tym, aby na mapie województwa podkarpackiego nie było tej białej plamy związanej z tym, że no, nasze dzieci nie mają pełnoprofilowej opieki i często muszą szukać wsparcia w innych, no dobrze też trzeba powiedzieć, funkcjonujących szpitalach, czy Krakowa, czy Lublina, czy oczywiście Katowic, czy Warszawy też, czy Łodzi. Pamiętajmy o tym, że to, co się nazywa troska o dziecko, o matkę, no, musi być taka naczelna, bo tu zaczyna się i rodzi się oczywiście życie. Trzeba naprawdę pilnować to, co się z tym oczywiście wiąże. Tutaj, no, mając na uwadze kilka, kilka też takich aspektów, też ten aspekt uniwersytecki musimy pokazać. Wiemy o tym, że brakuje nam szpitala uniwersyteckiego na naszej tej mapie, mapie opieki zdrowotnej w Podkarpaciu, a to centrum, wbudowawszy się, wyposażywszy i też, i też zatrudniwszy odpowiednich właśnie fachowców i też lekarzy, specjalistów, wpisze się w to, co się wiąże z rozwojem Kolegium Nauk Medycznych na Uniwersytecie Rzeszowskim.
Ta potrzeba rzeczywiście stworzenia takiego ośrodka jak Podkarpackie Centrum Opieki nad Dziećmi, Zdrowia Dzieci, pojawiła się już kilka lat temu, natomiast realne ramy zaczyna przyjmować dopiero teraz. I bez determinacji zarówno marszałka województwa, jak i też Szpitala Wojewódzkiego numer dwa na pewno nie bylibyśmy na tym etapie, na którym dzisiaj jesteśmy, czyli na etapie rozstrzygania konkursu na projekt realizacji tej ważnej inwestycji.
Planowany budynek ma powstać w sposób zapewniający bezpośrednią komunikację z istniejącymi obiektami, czyli kliniką chirurgii dzieci, kliniką ortopedii, traumatologii dziecięcej, kliniki neurologii dziecięcej, kliniki onkohematologii oraz S O R-em obecnym dla dorosłych i bezpośrednio z lądowiskiem, który ma być usytuowany według tego nowego projektu na dachu budynku. Co niezwykle istotne, cały budynek będzie przystosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych i nie tylko w zakresie infrastruktury. W budynku zostaną zainstalowane również cyfrowe analizatory języka migowego, elektroniczne wyświetlane indywidualne piktogramy prowadzące, prowadzenie głosowe dla osób niedowidzących i niewidzących z wytyczeniem ścieżek o wyróżniającej się fakturze.
Bardzo serdecznie gratuluję panu marszałkowi i dziękuję panu marszałkowi i całemu samorządowi województwa podkarpackiego za podjęcie właśnie tej ważnej decyzji budowa, budowy Podkarpackiego Centrum Zdrowia Dziecka.
Wszyscy chcą tego szpitala, żeby ten szpital był na miejscu, żeby ci specjaliści byli na miejscu, żeby ta dostępność, żeby nie musieli jechać do Krakowa, żeby nie musieli jechać do Lublina, do Łodzi, do Warszawy, tylko żebyśmy mieli te szpitale, żeby ci rodzice mogli odwiedzać te swoje dzieci tu na miejscu. To jest bardzo, bardzo ważne.